Jak ustawić monitor czy ekran domyślny w Windowsie dziesięć? Klikamy prawy przycisk myszki, personalizuj. W dalszej kolejności wyświetli nam się okno z możliwościami ustawienia na przykład by chociażby kolejności ekranów, właściwości ekranów i tym podobnych. Przewijamy scrollem w dolną część ekranu. Wyświetla nam się taka opcja wiele ekranów, gdzie możemy skonfigurować w sposób dowolny. Wybieramy ustaw ekran jako domyślny i gotowe. Dziękuję bardzo.